I tak dalej. Rosjanie przez cały czas to samo stanowisko od grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Denazyfikacja Ukrainy, demilitaryzacja Ukrainy i wycofanie wojsk natowskich ze wschodniej flanki.
A, a w wyniku, a w wyniku mają straconych prawie milion ludzi, e, sprzętu spalono na trzy, trzy armie, które by mogły ogarnąć Europę.
Oni są niezmienni. Żadnych ustępstw Rosjanie nie robią. Idą na froncie do przodu, a ani myszka nie pisknie w Moskwie czy Petersburgu.
Tak, ale ile, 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 ile idą do przodu? trzydzieści kilometrów za rok? No nie, nie więcej. Niech pan popatrzy na, na mapę. Ile oni zdobyli? A Kursk? Nie wspomina pan? Jak to ich boli i co oni tam nic zrobi, zrobić nie mogą.
No mieli odbić do trzydziestego października.
O, tak, tak, już czas przeszedł.
Czas leci, panie Putin.
Czas leci. Ale, ale jeszcze, ale jeszcze.
Dobrze, ja się cieszę, że ja się cieszę z
Ile, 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 ile rafinerii zostało spalone rosyjskich? Ile ataków na, na e, różne te magazyny wojskowe zostało podjętych?
Podbijacie inflację w Stanach Zjednoczonych tymi atakami.
Dobra, dobra, nie to już naciski na wszystkich, nie tylko na nas, ale na, na kogoś. Bo jest teraz głos Ukrainy słyszalny. Na poziomie międzynarodowym
Ile wytrzymacie bez pomocy amerykańskiej, jakby ją wstrzymali?
mamy swoje rozliczenie, nie powiem, tajemnica wojskowa.
No dobrze, no yy, dobrze, to eksperci mówią do, do, do lata.
<laughs> Nie, żeby Rusy nie znali. Ktokolwiek mówi, my, my swoje znamy. Nam dawali trzy dni eksperci. Ale maksimum miesiąc. Trzymamy się trzy, trzy, trzy lata. Także przeliczają się. Nie znają dobra Ukrainy, bo gadają osoby, które nigdy nie były.
A Chińczycy już szukają dla siebie miejsca, byli największym partnerem handlowym Ukrainy przez lata.
A oni teraz pozostają, bo kupują nadal kukurudzę i, i pszenicę od nas. Także, także pozostają w, w tych, w tych pierwszej piątce, jak, jak byli, tak i pozostają. Bo, bo nikt inny nie kupuje, czyli przez Polskę nie idzie, to, to musi iść do, do Chin.
A wie pan, e, z tymi relacjami handlowymi e, naszymi teraz zmierzam trochę do tego, do Unii Europejskiej. Myśli pan, że e, wejdziecie do dwa tysiące trzydziestego roku do Unii Europejskiej?
Nie, nie, nie zakładam ta, takich terminów, bo e, nie wiem, jak na ile szybko pójdą negocjacje. Czyli myśmy gotowi w dwudziestym szóstym, siódmym roku już zacząć działać konkretnie na, do, przy, do przystąpienia, ale jest na przykład stanowisko strony węgierskiej, która blokuje teraz otwarcie nowych klastrów. Jest stanowisko strony słowackiej, które tam nas szantażuje, z, związane z dostawą rosyjskiego gazu. I to wiele się zmienia według politycznych ustaleń, a nie tych technicznych, które my myśmy mieli z Brukselą do, w rozmowach.
Panie ambasadorze, <clears throat> panie ambasadorze, to w kwestii członkostwa proszę mi powiedzieć, a w zasadzie proszę powiedzieć naszym słuchaczom, jeżeli ktoś jest, a wielu takich jest Polaków, właścicielem małego gospodarstwa rolnego, w którym na szczerze mówiąc słabej polskiej ziemi w porównaniu z doskonałym ukraińskim czarnoziemem gospodaruje, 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 ale też biorąc pod uwagę przepisy unijne, nie ma szans konkurować z wielkoformatowym ukraińskim przemysłem rolno-spożywczym. Z właścicielem małej polskiej firmy przewozowej, człowiekiem, który ma trzy tiry i jeździ po Europie, albo z małą firmą produkcyjną, która z drogą energią stara się dostarczać rzeczy do gospodarki niemieckiej, bo to jest core polskiego biznesu.
Jaki lu- ci ludzie mają interes w tym, żeby Ukraina weszła do Unii Europejskiej, żeby im ich posprzątała, ponieważ będzie o wiele bardziej konkurencyjna?
Nie jest tak. Rozmawialiśmy już z rolnikami tutaj, organizujemy we Lwowie konsultacje rolników naszych i, i polskich, żeby część mitów obalić, część problemów, które istnieją.
Nie można lekceważyć ludzkich lęków i ludzkich obaw.
Nie, odwrotnie. Tutaj, tutaj akurat komunikacja idzie na poziomie ministrów e, rolnictwa. Z naszej strony idzie komunikacja i powiedzenie, w czym jesteśmy silni, a w czym są mity rozgrzewane. E, gdzie możemy tutaj współpracować, gdzie trzeba zmieniać przepisy i w Unii, i w, w Ukrainie, bo różnica przepisów, ale polski biznes także dostaje od Unii pieniędzy, kompensacji.
Panie, panie ambasadorze, jaki jest, jaki jest nasz interes w tym, żeby Ukraina była w Unii Europejskiej? Bo interes w tym, żeby Ukraina była niepodległa, to mamy.
Najpierw ba bardzo, nie, ale bardzo prosty.
Przepraszam, że tak brutalnie się pytam.
Od tego, że można współpracować na przykład w produkcji e, zboża i przetwarzania wspólnie. W Ukrainie e, na przykład tutaj przetwarza zboże, a wy...
To znaczy, wy produkujecie zboże, a my je przerabiamy na chleb, a Niemcy zjedzą i zapłacą.
A, no, no proszę bardzo, ale, ale to jest kooperacja. Takich rzeczy można zrobić w wiele e, większych poziomach. E, zamrażania, różne sposoby przetwarzania na, nie wiem, na dostarczania na rynku Afryki i Azji, stworzenie jakichś wspólnych przedsiębiorstw, które będą korzystne dla rolników polskich. Ale także chodzi także o uczestnictwo rolników polskich na, w odbudowie Ukrainy, bo stwarzanie przetwarzalni i swoich firm i zarobki na rynku ukraińskim to jest na korzyść bezpośrednio. Oprócz tego rynek ukraiński jest dość duży. Jeżeli popatrzy pan teraz na handel między Ukrainą a Polską, to jest siedem do czterech. siedem miliardów polskie, polskiej produkcji idzie na rynek ukraiński. I tylko cztery
Co Polacy przede wszystkim sprzedają na Ukrainę?
żywność. Żywność, sery, mleko, różne sposoby na dostarczania, a także różne przetwarze odzież, czyli wiele rzeczy są do tego, do, do, do wykorzystania rynku ukraińskiego akurat na korzyść e, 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 firm polskich.
A jak będzie, jak będzie, jak będzie rozejm, co Ukraina zacznie przede wszystkim eksportować do Polski? Energię elektryczną będziemy mieli od was tańszą?
Nie, zmieni, nie, zmieni, nie zmienimy się teraz, bo e, większość resursów będzie potrzebna dla odnowy Ukrainy. E, potrzeby odbudowy Ukrainy...
No ale to wam wszystkim Donald Trump zarządzi. Przyślę macherów finansowych.
Tak, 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 tak.